Jak to jest z transportem samych ciężarówek bez naczepy z fabryki do klienta? Jest wymagana jazda z kartą w tachografie?
Przepisy rozporządzenia 561 w artykule 3 i 13 przewidują wyłączenia spod przepisów. Ten koziołek sam jeszcze nie jest wprowadzony do działalności. Także można powiedzieć, że odbiór z fabryki i przyprowadzenie go do firmy transportowej będzie jeszcze w tym momencie traktowane, tak można w cudzysłowie powiedzieć, przewozem prywatnym. I bodajże 13 artykuł mówi nam o tym, że przewozy prywatne można wykonywać na wyłączeniu, ale pod warunkiem, że dopuszczalna masa całkowita tego pojazdu nie przekracza 7,5 tony. Można, ale koziołek ma większą dopuszczalną masę całkowitą, więc trzeba będzie po prostu stosować się do norm czasu pracy kierowcy. Nie będzie można tutaj skorzystać z funkcji aut.